Witam Was z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na top pięć aplikacji na marzec. Tak wiem, zapomniałem trochę o tej serii w natłoku różnych po prostu urządzeń do testów, natomiast myślę, że właśnie od teraz, od marca wrócę z taką regularnością dla tej serii. No i przed nami pięć aplikacji, przejdźmy sobie do pierwszej. No i pierwszą aplikacją jest program Weather Timeline. No i jak sama nazwa wskazuje, jest to program dedykowany właśnie do obsługi pogody. No i trzeba przyznać, że wygląda on naprawdę bardzo fajnie. Jest wykonany oczywiście w słynnym Material Design, co możecie właśnie w tym momencie zobaczyć. No i po dodaniu sobie lokalizacji za pomocą tego tutaj plusika mamy możliwość przejścia sobie do naszego wybranego miasta. No i właśnie jak sama również nazwa wskazuje, timeline w taki sposób właśnie przesuwania w dół mamy możliwość sprawdzenia, jaka pogoda będzie za jakiś czas. No i tutaj właśnie jeśli chodzi o aktualną pogodę, mamy podane szczegółowe dane, a jeśli chodzi właśnie o kolejne dni, to są one już takie, można powiedzieć, bardziej zwężone. No i co do ustawień, tutaj w ustawieniach jest sporo opcji, trzeba przyznać, i jest to bardzo, w bardzo fajny sposób również posortowane. Mamy jednostki, czyli wiadomo, w jakich, po prostu w jakich jednostkach ma się nam wyświetlać temperatura, prędkość wiatru lub inne tego typu wartości. Dalsza część to jest interfejs, no i tutaj możemy sobie zmieniać pomiędzy motywami aplikacji, to jest również dość ciekawa możliwość. Powiadomienia, po prostu aplikacja może nam wyświetlać powiadomienie na tutaj pasku, trwające powiadomienie właśnie z aktualną pogodą. Ja z tego nie korzystam, ponieważ mam widget na ekranie domowym. Kolejna część to jest Android Wear i tutaj również trzeba przyznać, że to naprawdę w bardzo dobry sposób działa. Mamy powiadomienie dedykowane na Android Wear. Wygląda to bardzo w porządku, mamy tam również dość sporo opcji właśnie jeśli chodzi o różne właśnie dane dotyczące pogody. Alerty, aplikacja może nam wysyłać alerty właśnie o tym, że będzie deszcz, burza lub inne tego typu zjawiska. No i dane, ich aktualizacje i podziękowania to już takie, można powiedzieć, zwykłe rzeczy. Generalnie aplikację jak najbardziej Wam polecam, wygląda ona w bardzo fajny i ciekawy sposób. Mamy również taki widget, jego kolory możemy sobie również zmieniać, jak i zestaw ikon pogody, więc możliwości personalizacji i wyglądu tej aplikacji są dość mnogie i ja z niej muszę Wam powiedzieć, że bardzo często korzystam.
Przechodząc do kolejnego programu, kolejnym programem jest Onavo Count i w prostym tłumaczeniu jest to program służący właśnie pomiarowi naszego transferu danych. Po uruchomieniu aplikacja prosi nas, abyśmy ustalili nas, nasz okres rozliczeniowy, czyli taki, jaki mamy w umowie z operatorem, i wtedy wprowadzamy sobie, ile mamy gigabajtów na miesiąc. W moim przypadku są to trzy gigabajty, więc tak sobie właśnie wprowadziłem. No i aplikacja dzieli się w takim ekranie jakby jej domowym na dwie podkategorie, czyli mamy Overview. To jest taki bardzo prosty sposób pokazania, ile nam dni zostało do końca rozliczenia, a także ile gigabajtów bądź megabajtów zużyliśmy. A details to są właśnie takie jakby szczegóły, jeśli chodzi właśnie o naszą transmisję danych. Tutaj możemy zobaczyć, jakie aplikacje najwięcej tych danych zużyły. W moim przypadku jest ich dość tutaj sporo, a najwięcej zużyła aplikacja od Twittera, która swoją drogą będzie za moment również chyba jako trzecia. No i tak, tutaj u góry mamy możliwość zmiany sobie naszego okresu rozliczeniowego, ile zużyliśmy, właśnie tutaj mamy tak bardziej szczegółowo to podane. W ustawieniach jakoś nie ma specjalnie dużo tutaj opcji, podstawowe takie właśnie ustawienia odnośnie aplikacji. Onavo Count jak najbardziej mi się spodobało, tutaj również mam widget prezentujący, ile danych zużyliśmy. Wygląda ta aplikacja według mnie bardzo ciekawie i jak najbardziej Wam ją polecam. Kolejna aplikacja to już, jak właśnie powiedziałem wcześniej, to jest Talon. Talona już Wam recenzowałem na swoim kanale i jest to pierwsza aplikacja tych właśnie, jeśli nie jest to oryginalna, nieoryginalna aplikacja do obsługi Twittera. Pierwsza, która tak mi się spodobała i pierwsza, w której tak naprawdę nic mnie nie denerwuje. Po pierwsze, bardzo dobra rzecz, czyli powiadomienia w czasie rzeczywistym. Tutaj z tym nie ma problemu. Mamy opcję aktywny Talon, która w cały czas śledzi nam właśnie to, czy jakieś powiadomienia do nas nie przychodzą. No i na szczęście to nie drenuje specjalnie baterii, więc to jest jeszcze dodatkowy plus dla mnie, że to nie powoduje właśnie jakich, jakichś dużych spadków baterii. Duże możliwości personalizacji, według mnie Material Design tutaj wygląda świetnie, więc jeśli chcecie sprawdzić szczegóły, to w opisie koło właśnie aplikacji zamieszczę Wam, Wam link właśnie do szczegółowej recenzji tego programu, którą znajdziecie oczywiście na moim kanale. Czwarta aplikacja to jest tak naprawdę tarcza zegarka na Android Wear. Zdecydowałem się umieścić właśnie tego typu program w top pięć, ponieważ jest to również pierwsza tarcza zegarka, z którą mam styczność na Android Wear, która ma takie możliwości po prostu personalizacji, zmiany kolorów, długości tych pasków wskazujących godzinę, ich wygląd. Naprawdę jest tego tutaj bardzo, bardzo dużo.
No i tak, ma, wita nas taki ekran domowy i tutaj nam pokazuje właśnie, w jaki sposób w tym momencie nasza tarcza zegarka wygląda. Wygląda oczywiście w taki sposób, jak możecie teraz zobaczyć. Mamy możliwość wyłączenia. Opcja wyłącz służy temu, że możemy zobaczyć, jak wygląda nasz zegar, właśnie tarcza zegarka w trybie ambient, czyli takim przygaszonym ekranie, który tylko wskazuje godzinę i troszeczkę bardziej nam oszczędza energię. Mamy możliwość również zapisywania tych naszych motywów, więc to jest kolejna rzecz, że nie musimy po prostu za każdym razem odpowiednio sobie tego konfigurować. Wybrany, taki stworzony przez nas taki motyw jakby dla tej tarczy zegarka możemy sobie bez problemu zapisać i potem do niego po prostu wrócić, jeśli jakiś inny nam się znudzi. Sam interfejs aplikacji bardzo przyjaźnie wygląda. Tutaj naprawdę bardzo szybko można się odnaleźć, pomimo właśnie tej mnogości tutaj funkcji, jakie nam ten program oferuje. No i generalnie wygląda to w taki sposób, że mamy Material Design, bardzo fajną aplikację do właśnie tworzenia tarcz zegarka. No i ostatnio na liście znalazła się aplikacja Afterlight. Jest to płatny edytor zdjęć. Generalnie taka, można powiedzieć, że konkurencja dla V S C Cam, ale według mnie dobra i lepsza konkurencja. Tutaj wita nas generalnie taki prosty ekran domowy. Mamy możliwość sobie wybrania zdjęcia z naszej galerii. Ja w tym momencie zrobię przed chwilą zrobione zdjęcie właśnie Note'a Edge. No i możemy sobie tutaj zmieniać właśnie podstawowe takie jakby filtry możemy sobie nałożyć na nasze zdjęcie. Spróbujemy sobie na przykład taki. Możemy sterować również ich intensywnością, to jest kolejna dość dobra opcja według mnie. Kolejne rzeczy to oczywiście możemy sobie redukować cienie, zwiększać kontrast, zwiększać nasycenie kolorów, jasność, ich ciepło bądź zimną barwę. Kolejna naprawdę masa funkcji, którymi możemy edytować sobie nasze zdjęcie. No i kiedy już sobie je wyedytujemy, klikamy sobie Done i tak naprawdę możemy je sobie zapisać w odpowiedniej rozdzielczości. Tej opcji akurat V S C Cam nie ma. No i możemy sobie w bardzo szybki sposób udostępnić na Facebooka, na Twittera, na Instagrama i tak naprawdę zdjęcie jesteśmy w stanie wyedytować w kilka sekund. No może z sekundami przesadziłem, ale w kilka minut jesteśmy w stanie wyedytować sobie w bardzo fajny sposób zdjęcia i je bardzo szybko wrzucić na jakiś portal społecznościowy. No i tak wygląda kolejne marcowe zestawienie pięciu najlepszych aplikacji na Androida. Mam nadzieję, że w tym miesiącu podpasują Wam te aplikacje. Szczerze mówiąc, jest tu te wszystkie aplikacje, jakie Wam dzisiaj pokazałem. Tak naprawdę ja je mam cały czas zainstalowane i na co dzień z nich bardzo często po prostu korzystam i jestem jak najbardziej zadowolony.
Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego top pięć aplikacji. Jeśli macie jakieś swoje propozycje, typy, jeśli chodzi o nowe programy do kolejnego zestawienia, to piszcie w komentarzach, podawajcie jakieś linki, a ja po prostu zdecyduję, czy, czy ta aplikacja jest warta właśnie pokazania. Dzięki za obejrzenie, ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.